Cześć, z tej strony Iwona. Dzisiaj pokażę Wam, jak um, zrobić taki efekt na zdjęciu, jak widzicie teraz na ekranie. E, co będziemy robić? Dodamy niebo, <laughs> dodamy ptaki, dodamy e, efekty świetlne, dodamy mgłę, dodamy wszystko to, co możecie znaleźć na mojej stronie iwona podlasińska kropka com. Jeżeli mnie jeszcze nie znacie, to ja się nazywam Iwona Podlasińska. Znajdziecie moje zdjęcia na Instagramie oraz na Facebooku oraz na mojej stronie iwona podlasińska kropka com. Skąd pochodzą te wszystkie dodatki, których będziemy używać? Ja wszystkie je podlinkuję na dole i zaczynamy. Pokażę Wam, jesteśmy teraz jeszcze w Lightroomie, ja sobie już to zdjęcie przygotowałam, czyli początkowo wyglądało w ten sposób i sobie przygotowałam je tutaj. Cały, cały efekt od samego początku do samego końca zobaczycie na jednym z tutoriali dostępnych na mojej stronie. Zaraz Wam pokażę właśnie, w którym miejscu. Przechodzicie sobie do Iwona Podlasińska, tam są dla fotografów tutoriale, pojedyncze filmy i tam znajdziecie sobie taki film w całości. My teraz będziemy robić tylko tą część, którą robię w Photoshopie, czyli dodamy sobie parę elementów. Przechodzimy do Photoshopa. Jak przechodzę do Photoshopa? <laughs> Już Wam pokazuję. Naciskam sobie prawym przyciskiem myszy i biorę Edit In albo Edytuj w i wybieram sobie pierwszą opcję Photoshop i w ten sposób przechodzi do Photoshopa. Tak na marginesie jeszcze powiem, że jeżeli chcielibyście lepiej opanować Lightrooma, to także jest na mojej stronie kurs dostępny z obsługi tego właśnie programu, czyli Lightrooma. Zaczynamy sobie od wymiany nieba i zaczniemy od opcji, która jest dostępna w Photoshopie pod, pod edycja i macie coś takiego jak wymienianie nieba, podmiana nieba. Sprawdźcie, coś będzie z niebem na pod, pod edycję. <laughs> Ja mam akurat wersję angielską, pokazuję Wam umiejscowanie tego w wersji angielskiej. Bierzemy sobie wymiana nieba i w tym momencie przechodzimy sobie do takiego okienka. I teraz e, uwaga, on oczywiście będzie próbował wymienić na niebo, które jest w tym momencie dostępne jako pierwsze na górze i to będzie, dlatego będzie właśnie mielił, to będzie trwało. Natomiast um, jeszcze jest taka kwestia. Mamy tutaj trochę e, obrazków nieba, które są już wbudowane w Lightroomie, przepraszam, w Photoshopie. Natomiast one są takie, no często, <laughs> często, gęsto mocno nie pasują do tego, co mamy na zdjęciu. I stąd będziemy dogrywać sobie zdjęcie z moich obrazów nieba, które są na mojej stronie. Klikamy sobie tutaj taki plusik i bierzemy sobie na komputerze. I tutaj, jeżeli sobie ściągnęliście już z mojej strony takie nieba, to szukamy sobie tego nieba, które nam pasuje. Na przykład Sky trzy do takich właśnie ciepłych zdjęć super pasuje, więc możemy sobie jego użyć i klikamy OK, wybieramy sobie to niebo potem z listy i on już tutaj pod, pod, podstawia i to wygląda dużo lepiej. Zanim całkiem z tego wyjdziemy okienka, to warto sobie jeszcze tutaj przejrzeć, co mamy. Jest coś takiego jak skalowanie, możemy sobie zrobić większym, powiększyć to, nie, powiększyć to dostępne niebo albo pomniejszyć, jak chcemy.
Mamy jego jasność, też bardzo przydatna rzecz, bo czasami jest tak, że ono jest zdecydowanie za ciemne. Możemy też zrobić flip, czyli odwrócić niebo. I to, co ja najczęściej robię, to biorę sobie Fade Edge, bo ono jednak lepiej wygląda, jak jest nieco bardziej jasne przy samej podstawie, wtedy nie, nie wygląda tak bardzo e, dziwnie. Tutaj warto sobie poruszać tymi suwakami e, w górę bądź w dół i zobaczyć, jak to będzie wpływało. Na przykład jeżeli mamy edge lighting, jeżeli ono jest e, pociągnięte do samej góry, to wtedy widzimy tutaj taką, e, taką jakby ramkę wokół tych drzew. Ja bym sobie ten edge lighting zmniejszyła i wtedy nie mam tej ramki wokół drzew i to mi zdecydowanie bardziej pasuje. Wrócę sobie ze skalą na troszeczkę mniejsze, bo chcę mieć więcej jednak tych chmurek dostępnych i klikamy OK. Mamy już tutaj podstawione niebo. To jest cała grupa, która została tutaj dodana przez Photoshopa. Jeszcze brakuje mi czegoś i to, to coś, co, czego mi brakuje, to będzie takie jakby słoneczko. I sobie je dodamy też z mojej strony. Mamy na mojej stronie coś takiego jak Light Effects i to są naprawdę świetne, świetne nakładki. Ja ich używam najczęściej i też są tymi, które najczęściej do, z mojej strony ludzie kupują. Nie dziwię się, bo naprawdę są chyba takimi najbardziej użytecznymi. I to nie tylko do tego, żeby robić jakieś słoneczko. Czasami jest tak, że gdzieś jakiś delikatny blask, nawet takim bardzo malutkim tym efektem świetlnym dołożę sobie gdzieś na włosach, czy gdzieś tam po boku, czy gdzieś nawet w tle i daje mi taki właśnie fajny blask. Wrzucimy sobie star number trzy, to, jest, to ja nazwałam je gwiazdkami i możemy sobie tutaj wrzucić gdzieś w tym miejscu. W tym momencie wrzuciła mi się ta warstwa pod warstwę niebo. Ja sobie ją przeciągnę na górę, czyli łapę sobie taką warstwę i przesuwam do góry, aż pojawi się taka niebieska linia i jeżeli się pojawi tam właśnie nad, nad tą warstwą, gdzie ma się znaleźć, to wtedy puszczam. I przełączamy sobie tutaj w ekran. I tą warstwę, numer, tą warstwę z tą gwiazdką przełączamy w tryb mieszania ekran. I to bardzo ważne, bo to się tyczy wszystkich moich nakładek, które są na czarnym tle. Jeżeli macie na przykład promienie, jeżeli macie kurze, jeżeli macie jakiekolwiek inne produkty, które są właśnie J P G-ami na czarnym tle, to bardzo ważna rzecz. Tutaj, gdzie mamy normalnie, zmieniamy sobie na ekran. Ja mam po angielsku, mam miała screen, ale u Was to będzie prawdopodobnie ekran. No i szukamy sobie lokalizacji. Teraz tak, i ono mi się wydaje takie za białe, jakby mm, mogło być cieplejsze, mogło być takie bardziej pomarańczowe. E, I wtedy lubię sobie przejść do filtr Camera Raw. Ja już to mówiłam w poprzednich filmach, że po prostu, ponieważ najczęściej pracuję w Lightroomie i tam najwięcej robię, to najbardziej jestem przyzwyczajona do tych właśnie e, wszystkich suwaków, które mamy w Lightroomie, dlatego lubię sobie wracać do filtra Camera Raw, bo jest dla mnie najbardziej intuicyjny. Natomiast jeżeli macie jakiś inny pomysł na to, jak zmienić kolor czy jasność tego elementu, to spokojnie można to robić też w inny sposób. Tutaj możemy sobie zmniejszyć e, jasność, ale też możemy zwiększyć e, temperaturę. Wtedy zrobi się bardziej żółte i będzie bardziej pasowało do e, tego miejsca.
Tu mamy takie bardzo mocno zachodzące słońce. Możemy też zmienić sobie troszeczkę przezroczystość, aczkolwiek zauważyłam, że ono wtedy tak trochę bardzo, bardzo tak przygasza się i wtedy widać elementy za tego słoneczka, co nie jest za dobre. Ewentualnie zawsze można sobie zmniejszyć jego wielkość. Ja je lubię tak umieszczać w takich miejscach właśnie na samym brzegu, jakiś, jak są jakieś drzewa i na samym, na samym brzeżku, bo jeżeli ja umieszczę to na samym, tak jakby na samym niebie gdzieś tutaj, to raz, że nie da tego efektu, bo nie ma takiego blasku i nie ma takiego, no po prostu nie ma takiego efektu. A dwa, że jakby wiedząc, jak się fotografuje w plenerze i wiedząc, że jeżeli mam faktycznie słońce na niebie, to tak naprawdę nie jestem w stanie go uchwycić, nie, nie robiąc całego białego nieba albo ogromnego, ogromnego przepadania. Więc, a, natomiast jestem w stanie uchwycić taki element właśnie na samym gdzieś brzegu jakichś drzew, który mi gdzieś tam rozjaśnia jakiś fragment i, i to jest coś, co faktycznie da się uchwycić, jeżeli akurat słoneczko by w tym momencie wydaje mi się, że ono już tutaj, robiąc to zdjęcie, ono już zdążyło zajść całkowicie za te krzaczki, ale gdybym była tam dosłownie chwileczkę wcześniej, to miałabym właśnie taki efekt. Dodajmy sobie coś jeszcze z mojej strony. Jak sobie właśnie pomyślałam, że fajnie wyglądałoby, gdyby tutaj znalazło się jakieś tam parę może ptaków. To też znajdziecie na mojej stronie, to się nazywa Ptaki i wrzućmy sobie e, może tą grupę ptaków, tylko odwróćmy ją, e, żeby leciała nie poza kadr, tylko leciała w stronę kadru, czyli przełączamy sobie tutaj odbicie lustrzane i robimy coś takiego. Te ptaki nie pasują. No nie pasują dlatego, że po pierwsze są jakieś za czarne, po drugie są za ostre, no bo mamy tutaj drzewo, które jest już dość mocno rozmyte, a jeżeli byśmy tak naprawdę chcieli zmierzyć odległość, to by się okazało, że te ptaki były jeszcze dalej niż, niż ten, to drzewo. Więc musimy sobie te ptaki tutaj rozmyć i zaczniemy sobie od przejścia do filtr. Jeszcze jest jedna taka rzecz, którą sobie tutaj zbliżę na te ptaki, żeby sprawdzić, czy na pewno nie ma takiego efektu, bo czasami jest tak, że one wychodzą pomiędzy ich skrzydłami takie białe plamki. Jeżeli tak, tak się dzieje, to wtedy przełączam sobie tutaj na pomnóż tryb mieszania. Wtedy biały kolor na zdjęciu robi się przezroczysty i wtedy nie widać tych białych plamek, tylko po prostu kolor nieba za ptakami. Przechodzimy do filtr i rozmycie. I wybieramy sobie rozmycie gaussowskie, które jest najprostszym rozmyciem, które można sobie wyobrazić. Tutaj sobie trzeba tak tym suwakiem wycyrklować, żeby to nie były takie czarne plamki, żeby to nie przypominało już ptaków, ale jednocześnie, żeby ten, ten obrys i tak kształt nie był zbyt ostry, no bo tak jak mówiliśmy, one są jeszcze dalej niż to drzewo, więc powinny być, hmm, chyba że są bliżej niż to drzewo, no ale powinny być mniej więcej rozmyte w podobnym stopniu co to drzewo. Ja sobie tutaj lubię jeszcze zmienić, zmniejszyć e, przezroczystość, żeby one się troszeczkę przygasiły, bo jeżeli damy je za mocno, to one będą za czarne, a prawda jest taka, że mielibyśmy tam wtedy jakąś, jakąś przestrzeń, jakąś atmosferę między tymi nami a tymi ptakami i one nigdy nie wyszłyby na zdjęciu tak ciemno, gdyby się tam faktycznie przelatywały w tym czasie.
I teraz sobie pomyślałam, że może spróbujemy jeszcze dodać jeszcze jedną warstwę. Najwyżej nie wyjdzie. Zawsze można usunąć to tylko zdjęcie i zawsze i te wszystkie warstwy można zawsze skasować <laughs> i nic się nie stanie. Spróbujmy sobie tutaj zrobić z moich też nakładek mgłę. Wybierzemy sobie na przykład piątkę i wstawimy sobie to gdzieś tutaj. Chcę to odwrócić, chcę zrobić w ten sposób, żeby ten bardziej taki wąski fragment znalazł się tutaj. Możemy zawsze transformować to, czyli na przykład mogę złapać z shiftem i wtedy mogę wyciągnąć bardziej i zrobić taki bardziej płaski obrazek w ten sposób. Czyli jeżeli przez, robimy transformację nie trzymając shifta, to on zawsze trzyma proporcje. Jeżeli naciśniemy shift, to wtedy możemy zmieniać proporcje obrazu, na przykład robić go bardziej płaskim. I przełączamy sobie tutaj znowu w ekran. I znowu mam to samo wrażenie, co miałam e, chyba w poprzednim filmiku, że mamy e, za jasne, za białe to jest. Wygląda jak dym, nie wygląda jak mgła. Byłoby znacznie bardziej wyglądałoby to jak, jak mgła, gdybyśmy mieli to w bardziej pomarańczowym odcieniu. Czyli przejdziemy sobie znowu filtr do Camera Raw i żeby było bardziej pomarańczowe, to przesuniemy sobie suwak e, temperatury w prawo na, e, na żółty. I wygląda to dobrze. Mamy, musimy się pozbyć linii na górze, a i linii z boku i tutaj będzie najłatwiej zrobić to maską. Oczywiście można robić to też gumką, tylko że gumki nie polecam, ponieważ gumka jest destruktywna. Jeżeli raz coś wymażemy, to już jest wymazane i nie można wrócić. Natomiast jeżeli używamy maski, to maskę zawsze można wracać w jedną i w drugą stronę, czyli maską ukrywać i mas- maską pokazywać. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi z maskami w, w Photoshopie, to mam dla Was filmik, tutaj go podlinkuję, w którym tłumaczę, na czym polegają maski i warstwy. Klikniemy sobie maskę i będziemy sobie maskować tą krawędź. Ważne jest to, żebyśmy mieli białą tutaj maskę. Maskę klikamy tutaj na dole e, przy małym paseczku, gdzie mamy też kosz. Wybieramy sobie, na białej masce wybieramy czarny pędzel, czyli przełączamy sobie X-em. Jeżeli był na górze kolor biały, to musimy mieć czarny na górze, bo to będzie wtedy oznaczało, że mamy czarny pędzel. Bierzemy sobie pędzel. Ważne, żeby wybrać sobie pierwszą opcję Soft Round, będzie chyba w tym momencie najlepsza i nie, nie komplikujmy już. Tutaj hardness będzie zero, czyli twardość. A tutaj mamy krycie sto procent i obok jest P, Ż, E, P, L, przepływ i ten dajemy niżej, może być koło czterdziestu. I wymażemy sobie tutaj to z tą górną linię na pewno. I teraz mamy, doszliśmy do momentu, kiedy mamy chłopca i samochód. I teraz sobie myślę, że mogłabym oczywiście wymazywać to pędzlem i prawdopodobnie tutaj nawet nie byłoby mi tak bardzo trudno, żeby to zrobić, ale spróbujmy to zrobić inaczej. Czyli kliknę sobie na warstwę zero, gdzie ten chłopiec jest i przejdę sobie do wybierz i wybiorę sobie temat.
W ten sposób on powinien mi zaznaczyć chłopca. No i jest dobrze. Zaznaczył mi chłopca, ale myślę, że samochód też bym chciała zaznaczyć. Więc żeby tutaj dodać do tego zaznaczenia z chłopcem, to wybiorę sobie opcję szybkie zaznaczanie. Będzie to taki jakby pędzel z taką, z takim łuczkiem. Powinniście zrobić, zobaczyć taką ikonkę z lodem, o ile tego nie zmienili jeszcze do tego czasu. I mamy tutaj trzy opcje na górze. Ważne, żebyśmy wybrali sobie tą opcję z plusikiem, bo ta opcja z plusikiem to będzie dodawanie do istniejącego zaznaczenia. I teraz będziemy sobie po prostu malować tam po samochodzie. I on powinien tutaj nam powoli, powoli zacząć odkrywać krawędzie i zaznaczać samochód. Za każdym razem jak przesunę sobie tutaj powiedzmy dalej na stronę maski, to on w tym momencie złapie i jeszcze kolejną krawędź znajdzie i tam wtedy skończy zaznaczenie. I jest teraz właściwie bardzo dobrze. Teraz tak, zostawię sobie to zaznaczenie tak jak jest, wrócę sobie do pędzla, czyli tutaj kliknę pędzel i wrócę sobie do maski, którą nakładałam wcześniej. Teraz tam będę malować tylko tam w obrębie tego zaznaczenia. Zaznaczenie działa tak, że zaznacza jakiś fragment i jeżeli maluję, no to maluję tylko wewnątrz tego zaznaczenia. Czyli w tym momencie będę malować czarnym tylko wewnątrz. Zobaczcie, maluję, ale nie przechodzę poza granicę, nie przechodzę poza tą przerywaną linię. I mogę w ten sposób łatwiej wymazać to z samochodu. Żeby takie zaznaczenie było mniej aktywne, klikamy kontrol D. Ta, ten chmura dymu wydaje się być w porządku, e, aczkolwiek mogłabym ją trochę bardziej rozmyć. Wydaje mi się, że bo ona jest takie, taka za bardzo tutaj, mm, za, za bardzo jest jakby w ostrości. Wydaje mi się, że jeżeli byłaby tak bardziej za samochodem, to powinna być nieco bardziej rozmyta. Trochę wygląda tak w tym momencie, jakby nam ten samochód chodził i tam produkował strasznie dużo jakichś spalin, co w sumie ma swój, ma swój urok. I tak sobie myślę, że mogłabym przesunąć całą tą, ten cały dymek niżej. Tylko popatrzcie, jeżeli ja teraz zacznę przesuwać sobie taką warstwę, to zacznie się przesuwać razem z tą całą utworzoną moją maską. Żeby się tak nie robiło, to klikamy sobie tutaj obok, mamy pomiędzy warstwą a maską jest taki mały łączniczek i ten łączniczek odklikujemy, czyli klikamy na niego, wtedy on znika. I wtedy możemy poruszać maską i warstwą osobno. I wtedy mogę przesunąć na przykład sobie tą, to, będę musiała jeszcze poprawić maskę wtedy na górze, ale mogę sobie przesunąć właśnie to niżej i tutaj zostawić. Wrócimy sobie jeszcze raz do tej maski, bo przesuwając sobie tą warstwę wyszłam spoza obręb tej maski, która e, ukrywała mi tą krawędź. Zobaczmy, czy jeszcze zostało na dole chyba.
I zmniejszymy tutaj przezroczystość, wydaje mi się, że to jest trochę za mocny efekt. I tak jak wspominałam, ewentualnie można byłoby ją jeszcze trochę rozmyć, czyli przejść sobie do filtr i rozmycie i rozmycie gaussowskie. I tutaj trochę jeszcze rozmyć sobie ten efekt i mamy coś takiego. Złapmy sobie teraz te wszystkie warstwy utworzone wcześniej przez, zaznaczam je, zaznaczam je wszystkie z Shiftem i klikam kontrol G, wtedy one się wszystkie grupują i mam jedną grupę, czyli mieliśmy tu i jesteśmy tutaj. Tak sobie pomyślałam, że jeszcze możemy dodać jedną rzecz. Zobaczmy. Mam tutaj teraz takie nowe element, takie nowe nakładki, które się nazywają Light Rays. I wydaje mi się, że jeden z nich, na przykład ta szóstka, mogłaby wyglądać tutaj fajnie, dając taki efekt takich promieni, jakby wy, wy, wybiegających z tego słoneczka, które tam daliśmy. Może też wyda-, wyglądać to słoneczko bardziej jakby realistycznie. Przełączmy sobie tutaj znowu w warstwę ekran. Tak sobie myślę, że mogło być faktycznie, możemy dodać któryś z tych, tylko że one są takie bardziej stworzone do takich miejsc, kiedy macie na przykład całe zdjęcie i chcecie, żeby te promienie wychodziły gdzieś z brzegu. Stąd też one mają brzegi i tak sobie pomyślałam, że one mogłyby być dobre i mogłabym, mogłabym sobie z nimi tutaj powalczyć i to też mógłby być jeden z, z możliwości, żeby zrobić to w ten sposób, ale możemy też po prostu użyć też innej gwiazdki. I możemy przejść sobie jeszcze raz do efektów świetlnych i jest, są takie gwiazdki, które mają bardziej specyficzny kształt. I właśnie jest na przykład ta, która ma taki bardziej rozciągnięty kształt i ona daje coś w rodzaju promienia. Tylko teraz tak. <laughs> Tylko tak, musimy ją powiększyć bardzo mocno. Nie przejmujcie się w tym momencie, że widać te piksele, bo często, często ludzie mi piszą, że widać piksele. Widać piksele w momencie, kiedy transformujemy. Jeżeli naciśniemy Enter, to w tym momencie ono się wygładza i jest w porządku. Przechodzimy sobie do ekran. Mamy takie dwa bardzo wyraziste promienie. Wyglądają trochę dziwnie, nie przejmujcie się jeszcze. Przechodzimy sobie do rozmycia gaussowskie. I tutaj dość mocno to rozmywamy. I wtedy nam się faktycznie robi coś w rodzaju takiego promienia. I ten promień możemy sobie faktycznie tutaj za pomocą maski gdzieś wymazać z elementów, które nam e, są niepotrzebne. I mamy w tym momencie taki promień, który pada właśnie tylko w jedną stronę i mamy taki, taki blask tutaj. Możemy sobie też troszeczkę tutaj, akurat w tym momencie mogłabym nawet zmniejszyć przezroczystość tego i, e, i spokojnie byłoby, wyglądałoby to dobrze. Dobra, mam nadzieję, że Wam się podobało. Mieliśmy zdjęcie takie, potem, e, potem mieliśmy to już po Lightroomie, następnie dodaliśmy wszystko w Photoshopie i tutaj Wam pokazuję wersję wykończoną e, jeszcze z dodatkami e, pewnymi, które zrobiłam w Lightroomie. Cały tutorial możecie obejrzeć na mojej stronie iwona podlasińska kropka com pod tutoriale. Mam nadzieję, że to Was zainspirowało do tworzenia kolejnych Waszych zdjęć dzieciaczków bądź też portretowych. Ja tylko dodam, że to zdjęcie powstało podczas moich warsztatów w Kielcach, więc jeżeli macie ochotę uczestniczyć w takich warsztatach i chcecie dowiedzieć się, jak takie zdjęcie początkowo zrobić, a potem jeszcze do tego obrobić, to zapraszam. My robimy zdjęcia wspólnie. Ja najpierw wcześniej tłumaczę wszystko, jak to zrobić, jakie potrzebujemy sprzęt, jakie ustawienia. Całą tą teorię Wam wytłumaczę, potem pójdziemy razem robić zdjęcia na, w plenerze oraz we wnętrzach ze światłem naturalnym, sztucznym, często właśnie mieszanym. I takie zdjęcie będziemy również wspólnie obrabiać. Krok po kroku Wam pokażę, jak ja bym do takiego zdjęcia podeszła, więc każdy kursant po warsztatach wychodzi z głową pełną wiedzy oraz pięknymi zdjęciami, które zrobił podczas warsztatów. Zapraszam Was serdecznie oraz e, pamiętajcie, żeby zajrzeć na moją stronę, żeby pobrać te wszystkie elementy, których tutaj używaliśmy. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!